Witamy uczniów klasy siódmej. H S T O R I A klasy siódmej. I nasz temat, bardzo na czasie, Uniwersytet S Y T E T Latający. T A I O C E. Ta nazwa, moi drodzy, pochodzi z dziewiętnastego wieku i wy na dzisiejszych zajęciach poznacie historię takiego zjawiska i wydarzenia historycznego, które stworzyły kobiety dla kobiet w dziewiętnastym wieku w Polsce, która była pod rozbiorami, w zaborze konkretnie rosyjskim. Kobiety to stworzyły, że chciały się uczyć, a nie mogły się uczyć normalnie. No więc my jesteśmy w podobnej sytuacji. Nie możemy się uczyć normalnie, uczymy się przez sieć i poznajemy wydarzenie z dziewiętnastego wieku, Uniwersytet Latający. Historia poszukaj kropka p l, portal edukacyjny. I kiedy tu wpiszecie sobie wcześniej, czy wgooglujecie informacje o Uniwersytecie Latającym, pokaże się Wam strona, na której są informacje pod tytułem Babska nauka w tajemnicy, Uniwersytet Latający i opowieść o pani, której poniżej mamy fotografię, a tam mieliśmy jej imię i nazwisko, która ten uniwersytet stworzyła. Najbardziej znaną studentką tego uniwersytetu, która zaczęła się tam uczyć, a potem wyjechała, żeby resztę nauki kontynuować do Francji, była Maria Skłodowska, a we Francji wyszła za mąż i używała dwojga nazwisk Maria Curie Skłodowska. O tym wszystkim możecie przeczytać na portalu Historia Poszukaj, a e, oprócz tego możecie sięgnąć po książkę taką, której fragmenty są w P D F-ie, ale to była bardzo ważna książka prawie pięćdziesiąt lat temu, napisana przez pana Cywińskiego. Jego syn w chwili obecnej jest dyrektorem Państwowego Muzeum w Oświęcimiu, nazywa się Piotr Cywiński, tato Bogdan, i napisał taką książkę Rodowody Niepokorne. I w tej książce mamy rozdziałik poświęcony dziejom pewnego nurtu, którym był ów Uniwersytet Latający. Co możecie sami w domu zrobić? Ano, możecie zrobić coś takiego, że nie mamy wybitniejszej przedstawicielki polskiej nauki z dziewiętnastego wieku, wybitniejszej absolwentki tego Uniwersytetu Latającego niż Marię Curie-Skłodowską. I chciałbym, żebyście przygotowali i przesłali nam Na adres szkolny do pana Marka prezentacje poświęcone Marii Curie Skłodowskiej, ale z uwzględnieniem Uniwersytetu Latającego. Bo jeśli kogoś mamy naśladować, ucząc się teraz poprzez sieć, to naśladujmy tych najlepszych. Maria Curie Skłodowska, nie mogąc legalnie się uczyć, uczestnicząc w zajęciach Uniwersytetu Latającego, osiągnęła taki poziom nauki, że zdobyła i jest w gronie nielicznych dwukrotnie Nagrodę Nobla. Tych nagród w przyszłości Wam życzę, a teraz podążajmy szlakiem Uniwersytetu Latającego.